Z marki NACOMI zamówiłam sobie jeszcze maseczkę algową i ona jest, wiecie co, nie mogę sobie przypomnieć tych czerwonych owoców. I tutaj właśnie też nie mogę się rozczytać, może się w końcu rozczytam. Cranberry. To są kurwa cranberry. Dobra. Cześć moje kochane, witam Was bardzo cieplutko w pierwszym z trzech filmików z moimi nowościami kosmetycznymi. Wiecie co, postanowiłam rozdzielić te filmiki, bo mam mnóstwo produktów, których już używam, które zakupiłam na przełomie kilku tygodni i postanowiłam Wam nagrać takie filmiki, dlatego że mam bardzo fajne produkty, którymi się chciałam z Wami tutaj podzielić, pokazać, czego używam. Dziś będzie filmik typowo pielęgnacyjny, ale to nie będą kosmetyki takie, wiecie, które nakładamy i zostawiamy. Tutaj skupię się na oczyszczaniu, na złuszczaniu i na maseczkach. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Ja też tutaj podzieliłam te produkty wszystkie na marki, tak? Bo trochę mi się nazbierało, ale naprawdę jestem niesamowicie zadowolona właśnie z tych wszystkich produktów, bo wszystkie już używałam. Niektóre częściej, niektóre tam powiedzmy jeden czy dwa razy, ale jestem bardzo zadowolona. Kochane, i zacznę od marki NACOMI. NACOMI to jest polska firma, chyba się tak czyta. NACOMI, NACOMI. I ja zamówiłam sobie tutaj w Holandii, dlatego że ceny mają rewelacyjne i dlatego zamówiłam ich też dużo. Ale co zamówiłam? Zacznę od glinek. Jak wiecie, glinki tak szybciutko dostarczają naszej skórze mnóstwo dobroci, substancji mineralnych, mnóstwo pierwiastków, krzemu, wapnia i tak dalej. Także to są naprawdę bardzo, bardzo fajne produkty, aby stosować po prostu na naszą twarz. Mamy różne rodzaje, mamy zieloną, żółtą, do każdego rodzaju cery. Ja powiem Wam tak szczerze, że nie zauważyłam negatywnych efektów używając na przykład glinki do cery suchej czy do cery naczynkowej, tak? Także lecę tutaj po kolei. Jak mówiłam, marka NACOMI, mam nadzieję, że tutaj dobrze będzie widać. I to jest zielona glinka. To jest taka glinka typowo do cery tłustej. Ona jest w ogóle najsilniej działającą glinką, wykazuje właściwości antyseptyczne, hamuje mnożenie się bakterii i fermentacyjnych, bakterii fermentacyjnych i gnilnych. Także bardzo dobrze właśnie ona oczyszcza, detoksuje skórę. Bardzo, bardzo fajna glinka, jak mówię, glinka zielona. Następna glinka to glinka czerwona, która jest polecana do cery naczynkowej, do cery z trądzikiem różowatym, ale też do cery tłustej. To jest bardzo, bardzo fajna glinka czerwona. Kolejna to jest glinka biała i biała, słuchajcie, to jest najłagodniejsza z glinek. To są wszystko jeszcze proszki, tak? To trzeba wymieszać. Zaraz Wam pokażę z czym. Biała jest delikatna, w ogóle zastosowanie glinek jest bardzo, bardzo wszechstronne i na skórę głowy, i na ciało, na co tam tylko chcecie. Ja raczej tutaj skupiam się na twarzy. Także biała glinka. Glinka biała to jest taka glinka najlepiej zalecana do cery suchej. Z tego, co mi tutaj wiadomo, jeszcze niech tutaj sprawdzę moje notatki. Cery suchej, wrażliwej, właściwości wygładzające i zabliźniające. Mam tutaj jeszcze, słuchajcie, glinkę Ghassoul. Ghassoul. To jest taka szara glinka, to jest stuprocentowo marokańska lawa, z marokańskiej lawy. Oczyszcza, absorbuje nadmierne wydzielanie się sebum, zapobiega wysuszeniu się cery. Powiem Wam, że ja stosuję te glinki nie tylko jako maseczki, ale też oczyszczam sobie porannie, robię sobie oczyszczanie takie poranne. Po prostu wtedy troszeczkę rozrabiam z wodą i masuję sobie twarz. To nie jest wtedy, nie robię wtedy takiej gęstej maski, tylko takiej rzadkiej pasty jakby i sobie myję i powiem Wam, że cud miód. A jak sobie robię maseczkę właśnie z tych glinek, to używam również od marki NACOMI aktywatora. To jest aktywator, który zawiera pantenol, kwas hialuronowy i ekstrakt z aloesu. Także bardzo, bardzo fajny taki aktywator. Rozdrabniamy sobie z glinką, nakładamy jako maseczkę. Cud miód. I jest bardzo wydajny, bo tego naprawdę dużo, dużo nie trzeba nakładać. Kochana, mam tutaj jeszcze maskę algową z żurawiną. O, nie mogłam sobie cały czas przypomnieć, co to są cranberry. A to jest żurawina. Prześwietna maska. Ja już kiedyś miałam też taką maskę algową z winem. Powiem Wam, że uwielbiałam i to jest, ta też działa super. To jest maska przeciwstarzeniowa. Bardzo fajnie, właśnie jak ona już przyschnie, można ją sobie ściągnąć. Przecudnie uspokaja moją cerę. Naprawdę bardzo lubię i na pewno zamówię sobie jeszcze inne warianty. Powiem Wam, że te maski, glinki są tak tanie tutaj na nasze holenderskie warunki, bo za takie pudełeczko płacimy tam 5 z czymś, 6 góra euro, a starcza nam na długo. Dostałam jeszcze przy robieniu zamówienia, dostałam jeszcze taką sól do kąpieli i jeszcze tutaj, co to jest? Krem do rąk. Ja zapłaciłam sama za te produkty, wyszukałam sama, także to nie są produkty, które dostałam do testów. Ja nie widzę w tym problemu, ale wolę Wam o tym powiedzieć. Następnie mam tutaj dwa produkty marki Zarqa. Nie wiem, czy to tak się akurat czyta, czy nie, ale będąc na tych targach beauty, zakupiłam sobie maseczkę i to jest maseczka Może tak. Też białe opakowanie, także za dużo tutaj się nie dowidzicie. Mam tutaj maseczkę również z glinką, która bardzo łagodzi, uspokaja cerę i odżywia. Zarqa to jest w ogóle marka 100% tam, wiecie, bez perfumów, bez konserwantów i tak dalej. I ta maseczka fajnie, bardzo fajnie działa. Za to mam tutaj peeling od nich i to jest peeling z ekstraktu, tam wiecie, z papai, enzymatyczny. Powiem Wam, że to jest cudo. Naprawdę ten bardzo Wam polecam. Bardzo fajnie. Już teraz Wam polecam po kilku użyciach. Używałam go 3 razy. Świetnie. Przede wszystkim świetnie wygładza cerę, tak, on usuwa ten martwy naskórek, to jest czuć, on nie piecze tak mocno, ale czuć, że coś się dzieje na naszej cerze. Także bardzo, bardzo polecam ten peeling z Zarqa. Kochane, przejdę tutaj może do oczyszczania i słuchajcie, słuchając recenzji kilku nawet dziewczyn, zamówiłam sobie balsam do oczyszczania twarzy z marki Darphin, tak się chyba prawidłowo czyta po francusku. To jest, jak już mówię tutaj, produkt francuski i słuchajcie, tak prezentuje się opakowanie. Co to jest? To jest, wygląda jak żel, jak zbity taki żel w słoiczku. Dokładna jego nazwa to aromatyczny balsam oczyszczający z drzewa, przepraszam, różanego. On jest bardzo, bardzo, bardzo aromatyczny. Jak ja sobie tym oczyszczam twarz, a bierze się tego niewiele i rozgrzewa w dłoniach i później na twarz i masuje się twarz, tak oczyszcza. Ja to robię jako drugi już taki demakijaż. Najpierw ścieram sobie płynem micelarnym i później używam tego. I używam to co drugi czy co trzeci dzień, bo szkoda mi tego tak często używać, ale cera jest po nim naprawdę bardzo fajna. Zostawia cerę nawilżoną, świetnie oczyszcza. Kochana, on nie jest tani, on kosztuje ponad 30 euro, ale zawarte tutaj są różne olejki, bardzo, bardzo. Jeżeli lubicie aromaterapię, tak, jeżeli lubicie właśnie takie zapachy, które Was zrelaksują podczas robienia demakijażu, to bardzo, bardzo polecam Wam ten balsam Darphin. To jest, jak już mówiłam, taki tłusty jakby żel, który zamienia się w olejek, jak go rozgrzejemy. I on tak odpręża, on bardzo, cerę zostawia taką miluśką, gładziutką, nawilżoną, ale nie tłustą, nie zapycha. Ja już go naprawdę często używałam, chociaż jak mówię, nie codziennie, dlatego że szkoda mi, aby się tak szybko skończył, bo był drogi.
Ale powiem Wam, że właśnie dla mnie bardzo się delektuję tym produktem, także polecam, jeżeli szukacie, niech sobie jaką chusteczkę. Jeżeli szukacie dobrego balsamu oczyszczającego, który dodatkowo jeszcze pobudzi Wasze zmysły, to bardzo, bardzo Wam serdecznie polecam. Następnie do oczyszczenia kupiłam sobie słynny, to jest bardzo słynny olejek japońskiej marki DHC i to jest Deep Cleansing Oil. Nic innego jak olejek głęboko oczyszczający, który, słuchajcie, jest rewelka. To jest rewelka, nie dość, że bardzo fajnie zmywa makijaż oczu, nie podrażnia, nie jest ciężki, nie jest bardzo tłusty, doskonale rozpuszcza się w wodzie, całkowicie praktycznie. On wygrał mnóstwo jakichś tam nagród. Ja zakupiłam sobie tutaj stacjonarnie w Ici Paris 70 ml, ale na pewno zakupię pełnowymiarowe opakowanie, tak tam chyba jest, nie wiem, czy 200, czy jakoś tak chyba 200 ml. Bardzo, bardzo fajny olejek. Kochane, ten olejek zawiera oliwę z oliwek, zawiera witaminę E, zawiera wyciąg z rozmarynu i jak już mówiłam, rozpuszcza się w wodzie. Ja sobie nakładam przeważnie już jako drugi etap oczyszczania. Masuję, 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 masuję. Później moczę sobie ręce i z tego robi się taki jakby biały balsam, tak, mleczko takie. I później zmywam i naprawdę cera jest świetnie oczyszczona. Bardzo fajny produkt. On nie jest wcale aż taki drogi. Powiem Wam, że chyba za to pełnowymiarowe opakowanie zapłacimy jakieś 20 coś euro, natomiast za to no, mniejsze opakowania są droższe, chyba zapłaciłam 15 euro jakoś tak. Tak chciałam do wypróbowania. Także polecam. DHC. Kochane, dostałam w paczuszce od marki FARMONA. Ja dostaję co jakiś czas, jak mają jakieś nowości, to wyślą mi. Ja nie pytają się o recenzję, nie pytają się o jakieś... Nic w zamian nie chcą. O, chcą tylko, abym przetestowała. I oczywiście wspominam Wam o tych produktach na moim kanale. I tutaj dostałam taką nowość od nich, to jest olejkowy płyn do demakijażu oczu, kwiat migdałowca. Skutecznie usuwa wodoodporny makijaż, wzmacnia rzęsy, z 0% tam, wiecie, oleju parafinowego i tak dalej. To jest taki płyn dwufazowy i bardzo fajnie sprawdza się do demakijażu oczu. Bardzo fajnie. Ja go stawiam na równi z moim ulubionym płynem micelarnym, ten Garnier, wiecie, z olejkami. Ten może odrobinkę lepiej to robi. Nie zostawia powiek tłustych, nie robi nam się taka powłoka i na pewno on nie jest drogi. Musicie sobie sprawdzić. To jest Herbal Care z Farmony. Bardzo, bardzo fajny produkt. Kwiat migdałowca. W paczuszce dostałam jeszcze olejek arganowy. Tak tutaj się prezentuje. I wiecie co, pomyślałam sobie, co ja będę z tym olejkiem robić. To nie są, wydaje mi się, że to nie są olejki nierafinowane. Ja przeważnie takie używam.
Tutaj chyba są właśnie te olejki rafinowane, bo inaczej byłyby umieszczone w innej buteleczce. Ale co to jest? Odżywczy olejek, olejek arganowy do włosów, skóry i paznokci. 98% naturalnych składników i powiem Wam, co ja robię z tym olejkiem. Przede wszystkim co wieczór smaruję sobie dłonie, tutaj skórki u paznokci, bardzo fajnie się do tego sprawdza i nie jest taki strasznie tłusty. Tak, możemy normalnie iść spać, nie poplamimy sobie pościeli, bo on się dobrze i szybko wchłania. I dodaję sobie jeszcze bardzo często do odżywki do włosów pod prysznicem. On przeważnie stoi u mnie pod prysznicem wieczorem, jak już wiecie, się tam ogarnę, sobie paznokcie zrobię, a jak myję włosy, to dodaję sobie do odżywki i bardzo fajnie w tym wypadku mi się sprawdza. Buteleczkę tutaj mamy ile? 55 ml z pompką, także bardzo fajny produkt. Ja Wam powiem, że ja naprawdę jestem zadowolona z kosmetyków Farmony. Używam też, co to jest? To jest balsam do ciała i powiem Wam, że to jest normalnie dla mnie, to jest taka petarda, nie dość, że świetnie nawilża, to pachnie normalnie obłędnie, ale na pewno pojawi się albo w ulubieńcach, albo w projekcie Denko. Kochane, w tym filmiku to by było już na tyle. Kilka marek Wam pokazałam, kilka tych produktów, kilka. Trochę tego jest, ale są to naprawdę warte uwagi produkty. Ja uwielbiam swoją pielęgnację, uwielbiam te wszystkie dodatkowe czynności, które robię, czyli maseczkowanie się, peelingowanie i tak dalej, i tak dalej. Widzę rezultaty, widzę, jak moja cera po tym wszystkim wygląda. W tym filmiku to by było na tyle. Żegnam się z Wami cieplutko i zapraszam już niedługo na kolejną część z innymi kosmetykami. I będzie jeszcze jedna część, także w tym tygodniu robimy sobie tydzień zakupowy. Dziękuję Wam za przybycie tutaj i do zobaczenia do kolejnego filmiku. Pa, pa.